Sztuka strategii łączy w sobie znaną Wam rozgrywkę czołgami ze strategią w czasie rzeczywistym. Gracze w bitwie mogą sterować jednym pojazdem lub poprowadzić do walki cały oddział. Czołgiści będą walczyć u boku 6 innych graczy, aby pokonać jednego stratega. Pamiętajcie, że niektóre z pojazdów i gra w plutonie nie są w tym trybie dostępne. Będziecie walczyć z 7 pojazdami stratega i ich obroną. Strzeżcie się wieżyczek z karabinami maszynowymi, a już na pewno potężnych wież artyleryjskich. Choć nie trzeba ich niszczyć, aby wygrać, mogą one wyrządzić znaczne szkody waszym pojazdom. Współpracujcie i pilnujcie pojazdów przeciwnika. Strateg w każdej chwili może przejąć kontrolę nad każdym z nich. Opcja gry w roli stratega to zupełna nowość. Najpierw trzeba zgromadzić oddział zbalansowany pod względem typów pojazdów. Do wyboru macie wszystkie pojazdy 10 poziomu w grze, poza wyjątkami niedostępnymi też dla czołgistów. Wszystkie pojazdy stratega mają wyszkolone załogi oraz zainstalowany sprzęt i materiały eksploatacyjne. Nie da się ich zmienić, ale nie trzeba za nie płacić. Naprawy też są darmowe. Podczas odliczania strateg musi ustawić struktury obronne i dobrać swój oddział. Te pierwsze są szczególnie ważne, ponieważ nie można ich przemieszczać podczas bitwy. Jeśli macie wątpliwości, możecie skorzystać z funkcji automatycznego rozmieszczenia. Wybór struktur obronnych jest spory. Zamaskowane wieże pozwolą wykrywać pojazdy przeciwnika, a działa podziurkują ich pancerze. Wieżyczki z działami i mobilne wyrzutnie rakiet uporają się z większymi celami. Wieżyczki z szybkostrzelnymi karabinami maszynowymi ostudzą zapał dynamicznych czołgów, z kolei miotacze ognia podgrzeją atmosferę. Pamiętajcie jednak, że możecie wybrać tylko 3 z 6 dostępnych rodzajów umocnień. Strateg obserwuje pole bitwy z góry. Może wybrać jeden z pojazdów, klikając go lub jego ikonę. Można też wybrać kilka pojazdów w jednym kadrze. Kliknięcie prawego przycisku myszki wyśle je tam, gdzie trzeba. Pojedyncze kliknięcie prawym przyciskiem myszki rozkaże im ostrożnie zaatakować danego przeciwnika w walce pozycyjnej, a podwójne spowoduje agresywną szarżę. Specjalne znaczniki będą informować o tym, czy pojazdy są wykryte, poważnie uszkodzone lub zniszczone. Na początek ta wiedza Wam wystarczy, ale sterowanie ogólnie daje więcej możliwości. Rozkaz jazdy w tył pozwoli pojazdowi na bezpieczny odwrót, a stop anuluje poprzednie rozkazy. Wciśnięcie klawisza R spowoduje przejście pojazdów w tryb obronny, a przycisk T aktywuje tryb biernego zwiadowcy. Możecie wcisnąć Shift, aby wydać serię rozkazów. Oczywiście możecie też sterować pojazdem bezpośrednio, wciskając Q. Jednak nie koncentrujcie się na tym za bardzo. Musicie aktywnie kontrolować wszystko, co dzieje się na mapie.
Po zakończeniu bitwy czołgiści i Strateg otrzymają kredyty, których liczba zależeć będzie od wyniku bitwy i ich skuteczności. Pierwszego dnia testu publicznego dostępne będą tylko bitwy 1 na 1, Strateg kontra Strateg. Dzięki temu przyzwyczaicie się do nowego rodzaju bitew i poznacie arsenał przed starciem z czołgistami. Po udostępnieniu trybu 1 na 7 będziecie potrzebować informacji i rozkazów, aby grać jako Strateg. Możecie je zdobyć, grając jako czołgista. Informacje służą do gry w trybie Strateg kontra 7 czołgistów, a rozkazy są potrzebne do walki Strateg kontra Strateg, która przypomina pancerne szachy w czasie rzeczywistym. To prawdziwe starcie umysłów.